Siema, siema. Kilka tygodni temu wrzuciłem odcinek o tym, jak zrobić prosty PID tune na waszym quadzie. Widziałem po komentarzach, że sporo osób uważa, że to wcale nie jest takie proste, jak powinno być, więc dla tych osób mam alternatywę. Pokażę wam, jak wgrać preseta, ale jak to zrobić tak, jak należy, a nie zwyczajnie wybrać sobie preseta, kliknąć na dole, żeby go wybrać i to wszystko. O nie, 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 nie. Tam jeszcze, żeby ten preset miał ręce i nogi, trzeba zrobić kilka dodatkowych rzeczy. Wchodzimy w presety. Ja mam tutaj quada 5-calowego i jest preset Supafly FPV Freestyle 5 cali i tutaj pierwsze okienko wyboru. Pytanie, czy będziecie latali z kamerą HD, czy bez kamery HD. Ja planuję latać z kamerą HD, oczywiście pod 6S na silnikach w tym zakresie, a dokładnie na silnikach 1950, czyli górny zakres. Oczywiście mam włączone filtrowanie RPM, będę latał na Crossfire'ze, który zmienia się dynamicznie, chociaż prawda jest taka, że jak latamy przy nodze, czyli powiedzmy do pół kilometra, to raczej będziecie mieli 150 Hz, a on się przełączy w tryb 50 Hz, jak odlecicie naprawdę daleko. No ale klikam Crossfire Dynamic, no i Freestyle Rates tego nie ruszam. Tutaj ustawiam sobie samemu rate'y, każdy z Was umie sobie chyba samemu ustawić rate'y, tak żeby mu się dobrze latało w symulatorze na przykład. Jak klikniecie w logo Supafly FPV, to otwiera Wam się strona Supafly FPV. I poza tym, że możecie sobie kupić ramkę albo wgrać modele do symulatora, macie też zakładkę tuning. I tutaj jest Betaflight, Kiss Ultra, FETtec, Alpha i Flight One. Oczywiście Betaflighta klikamy. No i tak jak ja Wam pokazuję, wybieramy sobie właściwy preset, ale musicie dostosować waszego preseta. Ja mam ustawiony output limit na 95%. I tyle też wpisuję do kalkulatora. Co według tego daje mi Master Multiplier ustawiony na 1.15. Dobra, wracamy do Betaflighta, wybieramy sobie, klikamy Agree, Save and Reboot. No i teraz tutaj mamy poustawiane wszystkie suwaki według presetu. Główny mnożnik 1.15, czyli tego nie ruszamy. Limit wyjściowy silnika 95, dynamiczna wartość biegu jałowego 25, Antigravity tu jest na piątkę ustawione. Ja myślę, że powinniśmy mieć koło ósemki dla tego quada. To trzeba sobie oczywiście wtedy przetestować i sprawdzić, jak nasz quad najlepiej lata. I klikamy zapisz i w zasadzie to jest część Betaflighta, którą musimy zrobić. Oczywiście w ustawieniach filtrów powinniśmy ustawić sobie normalne filtry, czyli wyłączyć te dwa. Mamy załączony filtr żyroskopowy. Tak, wyłączamy sobie tutaj, tutaj Dynamic, tutaj Biquad. Dla tego quada sprawdza się 80, 145. Zapisz. I mamy teraz ustawionego quada według presetu. Jak widać, zajmuje to około 2 minut. Oczywiście, żeby filtr RPM zadziałał, potrzebujecie mieć telemetrię ESC Czyli ESC sensor zaznaczony, włączony dwukierunkowy D-shot i wpisaną właściwą liczbę biegunów w silniku. Standardowo dla 2306, 2207 jest to 14. To nie wszystko, trzeba jeszcze zobaczyć, co pisze pod spodem. Spójrzcie, tutaj macie ustawienia ESC dla BL Heli 32 wersja 32.7 i 32.9. Ja mam wgranego do tego ESC 32.9, więc podpiąłem baterię, szukam sobie mojego miejsca, gdzie jest mój BL Heli Suit 32. Nie chcę nowej wersji. Podpinamy się, zaczytujemy setup i sprawdzamy, czy mamy wszystko poustawiane zgodnie z sugestią Supafly. Ponieważ, tak jak mówiłem, jest to wersja 32.9, ramp up power 30, DMAC na high, motor timing na 23, PWM frequency zaczyna się nisko przy 24 kHz, a high oczywiście by RPM. I to sprawi, że będzie nam działało filtrowanie RPM. I to jest wszystko, co musicie zrobić, żeby wasz quad latał poprawnie. Przez poprawnie rozumiem lepiej niż na default tune z Betaflighta. Czy on będzie tak samo dobrze latał jak wytuningowany od samego początku do końca quad metodą, którą pokazałem kilka odcinków temu? Raczej nie. Natomiast nie zmarnujecie, w cudzysłowie oczywiście zmarnujecie, tutaj godziny czy dwóch i nie będziecie kombinowali. Ważne jest, że jeśli macie dobrze złożonego quada, czyli tak naprawdę jest kilka rzeczy, które mówią, że quad jest dobrze złożony. Po pierwsze, nie ma jakichś luzów na tym quadzie, czyli jak sobie ruszacie quadem w ręku, to nic wam tam nie dynda. To jest jedna rzecz. To też oznacza, że nie możecie z jakiegoś bardzo miękkiego TPU sobie drukować wszystkich tych druków, no bo one będą wam latały. To musi być w miarę sztywne. Nakrętka na śrubę, gumisie pod ESC, gumisie nad ESC, przed FC, FC na gumisiach w otworach. U góry dajecie nakrętkę i skręcacie tak mocno, że gumki pod FC ulegają drobnej kompresji, nie wiem, 15-20%, nie więcej, na pewno nie 50 albo 60% zgnieść, bo to nie ma wtedy sensu, bo wtedy ta guma staje się bardzo sztywna i zaczyna przynosić pasmo wibracji, którego nie chcemy. To ma być lekko skompresowane, żeby po prostu ESC samo w sobie nie miało luzu. I to jest wszystko, co musicie zrobić, żeby wasz quad latał dobrze. Oczywiście, jeśli coś wam nie pasuje, na przykład quad jest zbyt luźny, to spójrzcie pod kalkulatorem. Supafly daje wam sugestie, co możecie zmienić, żeby quad był bardziej sztywny i lepiej odpowiadał na wasze komendy. W tym celu Supafly zaleca podniesienie slidera Master Multiplier o 5 setnych albo nawet o 1/10. Jeśli macie naprawdę ciężkiego builda, naprawdę ciężkiego, czyli na przykład quada zbudowanego na ramce Volador VX5, która sama w sobie waży 200 gramów, to wtedy po dodaniu 0,2 do Master Multipliera kończycie gdzieś w okolicach 1,35 albo nawet 1,4, ale to jest konieczne, bo jeśli tego nie zrobicie, to quad będzie ospały, a wy zamiast latać freestyle'ową 750-gramową bestią, będziecie mieli 750-gramowego Cinewhoopa. No dobra, mamy to. Mam nadzieję, że bez problemu każdy przebrnie przez wybranie preseta, ustawienie BLHeli 32 i dostanie w efekcie dobrze latającego quada, znacznie lepiej niż na standardowych ustawieniach Betaflighta. Mam również nadzieję, że nikt się na mnie nie obrazi za to, że pokazuję, jak władować preseta. Ja wiem, pewnie większość z Was była na stronie Supafly FPV, zastosowała się do wszystkich tutaj uwag, przeliczyła sobie Master Multiplier za pomocą kalkulatora, ale ten film jest skierowany bardziej do osób, które klikają w graj preseta i myślą, że to wszystko. Jak widzieliście, testowo wgrałem tego preseta razem ze wszystkimi dodatkowymi ustawieniami do jednego z moich quadów i w tle od paru chwil leci filmik pokazujący, jak ten quad lata z Action dwójką na pokładzie. Jak widzicie, jest mały propwash, ale bardzo, bardzo mały. Jak dla mnie jest zdecydowanie lepiej niż na standardowych ustawieniach Betaflighta i każdy z Was, kto nie ma czasu robić pełnego PID tuningu, będzie zadowolony z takiego presetu. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Wam się podobało, to standardowo łapka w górę, subskrypcja, komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!